Siema moi drodzy, dzisiaj znowu gramy w nasze ulubione maszyny hazardowe. Mam dzisiaj Coin Up, Hot Fire. 10 tysięcy na koncie, 100 zł stawka na początku, 1% będzie. Ale potem być może spróbujemy postawić więcej. Zobaczymy. No i zaczynamy oczywiście. <clears throat> Oglądacie do końca w tym filmiku, powiem, jak dostać ode mnie 250 zł. O, wyskoczyła pierwsza gra bonusowa dzisiaj. Poproszę. Jezu, to może być niezła wygrana. Ten automat jest taki sam jak Coin Volcano. Ta gra spodobała mi. Dobra, zaraz zobaczymy. Tylko 200. No, tylko 100. Nie bardzo dobrze. Całkiem niezła wygrana, ale myślałem, że będzie trochę lepiej. 2800? Może być. Może być. Próbujemy dalej. <clears throat> Trochę później spróbuję postawić więcej, bo na początku już wyszła niezła wygrana ze stawką 100. No, oczywiście trzeba spróbować zagrać z większą stawką. Bo ja chciałbym zaryzykować dzisiaj. Mam nastrój. No, jak zawsze idzie taka słaba sera. Być może teraz miałoby sens postawić 300.
Spróbowałbym chyba. Dobra, dawaj. Z maksymalną 300 zł. Zaryzykujemy do samego końca. Lub wyjdzie ogromna wygrana, lub wszystko pójdzie na wiatr. Jak już powiedziałem, mam nastrój zaryzykować dzisiaj. I od razu wychodzi bonus. Być może teraz. Być może teraz wyjdzie superowa wygrana. Mystery? Mystery Jackpot. Jeżeli wyskoczy Major, to będzie super. Nie wyskoczy Grand oczywiście. No, nie może być tego. No tak. Dobra, zaraz zobaczymy. 900. Prawie collect wyskoczył. Mini, tylko mini. Prawie wyskoczył Major. Już mogła być superowa wygrana. Ale tylko mini. Ale całkiem, całkiem wygrałem sporo kasy. 10 500 złotych. Superowa wygrana. Teraz należy zmniejszyć stawkę, moim zdaniem. 50. No tak, 50 to niezła stawka. Bo już chciałbym chociaż 5000 zostawić dla siebie. <clears throat> Kiedy będzie 15 tysięcy na koncie, trzeba skończyć moim zdaniem. 5000 to już niezła wygrana. Ale tu mam prawie 5000 jeszcze. Stawka 50 zł, 100 obrotów. Spróbujemy. Być może wyjdzie coś jeszcze. Bo oczywiście chciałbym trochę zostać się na plusie. Ale tak samo chciałbym pograć jeszcze. I jestem gotowy stracić trochę kasy. Bo oczywiście może być taka sytuacja, że po prostu wszystko pójdzie z powrotem do automatu. Tyle Mystery Jackpot, Jezu. No, no. <clears throat> Znowu nie wyskoczyła.
Absolutnie taka sama gra jak Coin Volcano. A jak już powiedziałem, ta gra spodobała mi. Następny bonus wychodzi. Collect. Multi-up. Tu multi-up. I koniec. Ale znowu multi-up. Dobra, może być zaraz. Będzie niezła wygrana. Prawie 2000 ze stawką 50. To superowa wygrana. Z taką stawką. Fajny automat. Ale tu są sporo różnych fajnych automatów. Wszystkie linki zawsze są opisane w pierwszym komentarzu. Też możecie spróbować. Jak już powiedziałem, tu są sporo różnych gierek. Różnych superowych gierek. I tak samo sporo różnych bonusów dla graczy. Próbujemy, próbujemy dalej. Wychodzi, nie wychodzi. Dobra, czekamy. <clears throat> Jak już powiedziałem, chociaż 5000 pójdą dla mnie. Jest. Następny bonus. No, jakiś nie bardzo dobry bonus. Multi-up.
Mystery Jackpot, poproszę. Mystery Jackpot dwa razy. Bardzo dobrze. Zaraz wychodzi Major dwa razy. No dawaj. Mini. Minor. Dobra, dobra. Minor to nieźle. <clears throat> Dwa razy minor. Ze stawką 50 oczywiście. Prawie 3000. Ze stawką 50. Sporo wygrana. Dobra. No, chyba spróbujemy jeszcze kilka obrotów i skończymy. Bo to już naprawdę jest niezła wygrana. Ale chciałbym spróbować jeszcze trochę. No oczywiście trzeba powiedzieć, jak dostać ode mnie 250 zł. Należy spełnić tylko następujące warunki: like, subskrypcja i komentarz, który ma sens oraz zawiera nie mniej niż 5 słów. Następny bonus wychodzi. Zaraz zobaczymy. I potem powiem, jak dostać ode mnie 250 zł. Nie wyskoczy. Nie może być tego, żeby wyskoczył grant. No, oczywiście może być, ale no... Mało szans. 1700. Superowa wygrana. Naprawdę superowa wygrana. Dobra, i teraz powiem dalej, jak dostać ode mnie 250 zł. Jak już powiedziałem, należy spełnić tylko następujące warunki: like, subskrypcja i komentarz. Losowania będą się odbywały co miesiąc, 1 i 15. W dniu losowania będę ubierał jakiś filmik i za pośrednictwem Pick a Winner będę ubierał zwycięzcę. Wyniki będą opublikowane na kanału, w karcie społeczność. Wypłata będzie zrealizowana tylko w USDT TRC20, zgodnie z aktualnym kursem oczywiście. To będą wasze pieniądze. Ale jeżeli nie ma takiego konta, trzeba go założyć. Bo kryptowaluta pasuje mi najwięcej. Jeszcze raz w sumie like, subskrypcja i komentarz, który ma sens oraz zawiera 5 plus słów. Czekam na uczestników i zwycięzcę. Dobra, chyba naprawdę spróbujemy jeszcze kilka obrotów i skończymy na tym. <clears throat> Bo już wygrałem sporo kasy.
Jestem zadowolony. Naprawdę superowa gierka. Rekomenduję. No, trochę kasy mogłem stracić. 20 tysięcy to będzie koniec oczywiście. 10 tysięcy miałem, dostałem jeszcze 10 i jestem zadowolony. Ale chciałbym spróbować jeszcze kilka obrotów. No naprawdę podoba mi. Ale oczywiście, no, zawsze o tym mówię, jest jakaś wygrana, trzeba skończyć. <clears throat> Ale ja po prostu jestem gotowy trochę stracić. Dlatego próbuję. Dobra. Niezła wygrana. Możemy skończyć na tym naprawdę. 11 tysięcy dla mnie. Nie chcę grać dalej chyba. Dobra. Będzie taka wygrana 11 tysięcy. Wiem, że tylko powiedziałem, że 20 tysięcy to będzie koniec, ale no moim zdaniem nie wyjdzie nic więcej. To po prostu nie ma sensu tracić jeszcze 1000 złotych. 11 tysięcy pójdą dla mnie. <clears throat> No i dobra. Jak już powiedziałem, wszystkie linki jak zawsze są w opisie lub pierwszym komentarzu. Też możecie spróbować, to niezła gierka. Bo tak samo to są sporo różnych gierek. Subskrybujcie kanał, stawcie lajka, piszcie komentarze, czytam wszystko. Pamiętajcie o konkursie oczywiście. Na wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Powodzenia i pa pa!